Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze. Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Czemu ci nie wierzę?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu. Nie zależy mi na tym. Spadaj.
W takim razie zaszło nieporozumienie. Szkoda twoich chłopaków.
Szkoda, powiadają, raz matka rodziła i raz się zdycha. A teraz wybacz, muszę się zająć moimi mrocznymi interesami.
Nie mam dowodów, więc załóżmy, że na razie zostawię cię w spokoju.
Wielkie dzięki. Pozwolisz, że nie padnę na kolana. Ale gdybyś przypadkiem znalazł tego Javeda, zgłoś się do mnie. To samo się tyczy jego podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje dla tych gnojów, to daj mi znać. Też sobie z nim pogadam.
Witam tutaj Drops dziewięć dziewięć full w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin. No dobra, o, nowy poziom, bardzo dobrze. No cóż, muszę poczekać, aż ten Raymond się skontaktuje, no bo nic, nie mam żadnego tropu. Hmm. No, muszę poczekać na Raymonda, no tak to mam. Teraz poszukać tych sefirów. Może karczmarz będzie coś wiedział.
Bywaj.
Nic ciekawego. Co tu pies robi? Dobra. O, Zoltan, może on coś będzie. Jakiś Munro Bruce? Też jakiś krasnolud.
Geralt, kopę lat! Gdy Zoltan wspominał, że wróciłeś, nie chciałem wierzyć. To ja, Munro, uchodźcy podczas wojny. Pomagaliśmy im z tobą i Zoltanem, na pewno pamiętasz.
A, dobra, pamiętam, pamiętam.
Jak życie?
Nie narzekam. Mam tu spokojną pracę, jestem wykidajłą.
To spokojna praca?
Jasne, goście i tak załatwiają większość sami. To spokojna knajpa, wiesz. Ptaki nie srają we własne gniazda.
No dobra, bywaj.
Bywaj.
Kogo widzą moje oczy? Wiedźmin!
Zoltan Chivay, we własnej brodatej osobie. Rad jestem.
Udało ci się wejść do miasta, Geralt. Bardzo dobrze. W zimie zawsze znajdzie się sporo roboty dla Wiedźmina.
A ty, Zoltan, jak się przedostałeś do miasta?
Plugawi nie ludzie zawsze znajdą sposób, żeby zakraść się do ludzkich sadyb, mącić spokój i sypać piasek w tryby młynów i manufaktur.
Niepotrzebna ironia. Słuchaj, Zoltan, chciałem z tobą porozmawiać.
Wal śmiało.
Hmm.
Wiesz coś o banku Vivaldiego?
Banku Vivaldiego? Ech, Vivaldiego to on jest tylko z nazwy.
Jak to?
Kontrolę nad nim sprawują nowi właściciele. Ludzie.
To wiele wyjaśnia.
Prawda?
No to dobra, bywaj.
Bywaj.
Myślę, że coś się od nich dowiem o... O, no, no to fajnie. No to śledztwo ruszyło do przodu, można powiedzieć. O, coś się robi.
Przysyła mnie pan Marlow.
O co chodzi?
Mówi, że ma nowe informacje. I żebyś przyszedł do jego domu jak najszybciej.
Dziękuję za wiadomość.
Który to jest? Aha, Raymond, dobra. A już mam zaznaczone, no to szybko idziemy. Ciekawe, co on wymyślił.
Ależ mnie kłuje w piersiach.
A cóż to?
No już są dobre drzwi.
Kotek zmoknie.
Nie no, strasznie mnie ciekawi, co on wymącił znowu.
Witaj, nie uwierzysz, co się stało.
Co takiego?
Nie tak prędko. Pamiętaj, że pracuję za pieniądze. Mam koszty.
Ile jestem ci dłużny?
Dwieście orenów.
O Boże.
Koszty śledztwa wzrosły dwukrotnie.
Nie jestem prorokiem lebiodą, żeby żyć o korzonkach i wodzie źródlanej. Podobnie moi informatorzy. Gwarantuję ci, że to tylko niezbędne wydatki.
Mam dla ciebie dwieście orenów.
Świetnie. Dowiedziałem się, że po ataku na szpital więźnia przeniesiono gdzie indziej.
To niedobrze.
Owszem, tym bardziej, że nic już z niego nie wydusimy. Dziś w nocy odszedł z tego świata.
Jak to się stało?
Cóż, nie był w najlepszej formie, więc nikogo to pewnie nie zdziwiło. Ja jednak mam przeczucie.
Że ktoś mu pomógł przenieść się na drugą stronę.
Dokładnie. Znacie się z Shani, prawda? Poproszę o przeprowadzenie sekcji zwłok. To powinno wyjaśnić przyczynę śmierci.
No tak. Mnie też śledzisz.
Taka praca.
Bywaj.
No to chodźmy do Shani. A nie można zabrać. Szkoda. Czemu medalion wibrował? No, wa- ważne, że już przestał. Dobra. Jestem tu, a domek... A tu jest dom Shani, dobra. Albo nie, pójdę jeszcze tutaj, do domu krasnoluda. I powiem mu, że jest niewinny. Pewnie on już to wie, no ale... Ale i tak mu powiem. Muszę się jeszcze udać do Talara i mu posprzedawać te miecze niepotrzebne. Tak.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard. Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów.
Dobrze wiedzieć. Zoltan, co on się, skąd on się tu wziął?
Wal śmiało.
Bywaj.
Miło, że była opcja dialogowa. Żeby się spytać tego Zoltana, co on tu robi. Dobra, chodźmy do tej szani. A czemu mi wskoczyło, że powinienem szukać na własną rękę? Hmm. Mhm, dobra. No to chodźmy do tej szani. To tutaj już... Aha, jeszcze tu muszę przejść.
Pogoda pod psem.
No dobra. Jest, drzwi do domu szani. Co to za starucha?
Nie pamiętam, żebym cię zapraszała, ale skoro już jesteś, to wejdź. Tym bardziej, że na razie nie ma innych gości.
Ale ja do Shani.
Wynoś mi się! Włazi taki do domu z buciorami, szacunku dla starszych nie ma! Za co mnie na starość pokarało?
Ale...
Mhm. Dobra, spróbujmy wejść jeszcze raz. Wieśniacka starucha, wpuszczaj mnie do tej chaty.
O co mu chodzi? Niech mówi, a nie stoi tak z otwartą gębą, bo muchy mu wlecą.
Dobra. Yy... O.
Przesuń się, niewiasto.
Wynoś mi się! Włazi taki do domu z buciorami, szacunku dla starszych nie ma! Za co mnie na starość pokarało?
Ale...
Dobra, zobaczymy, co tym razem będzie w dialogu. Nie no, przecież ja tam muszę wejść.
A, witaj, Złociutki, dobrze żeś przyszedł, bo strasznie mi się dzień dłużył. Masz tu kubek i potowarzysz starszej pani przez chwilę.
No, no dobra, to napijmy się. Hmm, co by jej tu dać? Na pewno nie mocny, może... No, będzie piwo. Proszę bardzo. Może jak ją opiję, to mnie wpuści. Już mogę wejść. Zamknij.
Co? Ty jesteś pijany!
Wcale nie.
Wynocha! I nie wracaj mi tu dzisiaj!
Sama ze mną piła, no. No wcale nie jestem pijany, tylko lekko mi się ekran rozmazał. Wpuszczaj mnie.
Co? Ty jesteś pijany!
Wcale nie.
Wynocha! I nie wracaj mi tu dzisiaj!
No nie no, babunia ma lepszy łeb ode mnie. No to chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. No i zobaczymy, co tam dalej będzie z tą babką. W takim razie do zobaczenia. Jeśli spodobał się filmik, kliknij fajne.